Witam serdecznie, Surowcowe Info w poniedziałek 10 lutego. Program zaczynamy od pszenicy, gdzie silniejszy dolar, wyższa lokalna produkcja zbóż ograniczają zakupy zboża na rynku międzynarodowym, co oczywiście ograniczać będzie ceny zbóż, zwłaszcza te amerykańskie, głównie używanych kontraktów przez nas inwestorów europejskich, równoważąc też w ten sposób niekorzystną pogodę z Morza Czarnego czy problemów pogodowych związanych z Indiami czy Stanami Zjednoczonymi czy Ameryką Południową, gdzie po prostu najwięksi producenci będą mieli troszkę mniejsze zbiory, ale jednocześnie wyższa produkcja w wielu państwach ograniczy zapotrzebowanie. Także odbicie na ryżu powinno odbić się negatywnie na imporcie pszenicy. W tej chwili oczekuje się, że największy importer pszenicy na świecie, Chiny, kupi mniej niż połowę wolumenu z ubiegłego roku. Indonezja tutaj zwiększy produkcję ryżu, więc tutaj też powinien spaść popyt na importowaną pszenicę w tym kraju. Największe zbiory w Iraku ograniczą zakupy przez tego największego importera bliskowschodniego. Tutaj Egipt też spowolni, także jako Egipt będący trzecim na świecie importerem pszenicy, też tutaj powinna spaść nam chęć zakupu na rynkach międzynarodowych. Wozeński z Commonwealth Sydney stwierdził, że jednym ze strukturalnych czynników rynkowych, który może osłabić popyt w dłuższej perspektywie, jest zwiększenie produkcji na kluczowych rynkach importowych, takich jak Chiny. W sezonie 24-25 produkcja ma wzrosnąć o 2,6% sezon do sezonu. Więc tutaj China National Grains and Oils Information Center informuje, że import w sezonie 24-25 spadnie do 8 milionów ton, czyli to jest o 37% mniej niż poprzednio. Oczywiście do tego dochodzą kwestie ograniczania importu ze Stanów Zjednoczonych w związku z wojnami handlowymi prowadzonymi przez Donalda Trumpa i to będzie się jak najbardziej przekładać na dalsze ceny. Za chwilę spojrzymy sobie na wykres. Ja serdecznie dziękuję wspierającym za umożliwienie realizacji dzisiejszego odcinka. Zachęcam do dołączenia do grona wspierających. Zachęcam też do udziału w zbiórce, do której link umieściłem w opisie odcinka. To jest zbiórka na pomoc po pożarze u mojej dobrej koleżanki. Więc to wszystko, oczywiście inne rzeczy znajdziecie w opisie odcinka. Warto do niego zajrzeć. Warto zajrzeć na stronę surowcowe.info, ale my już patrzymy, co się dzieje na wykresach, tak więc zostańcie tutaj ze mną.
I patrząc po wykresie widzimy, że pszenica odbiła się od 600 centów, trafiła na bardzo silny opór i zobaczcie przede wszystkim, jak fajnie to zagrało. Po pierwsze, Fibonacci na 604 1/8 sprawdził się prawie w punkt, ponieważ mieliśmy 603 1/2, czyli tutaj mniej niż 1 cent różnicy zamknięcie, tak więc tutaj Fibonacci jako punkt zatrzymania rynku zadziałał. 600 jako zatrzymanie 6 lutego też zatrzymała, zadziałała. W tej chwili mamy odbicie w dół. No, nie spodziewam się tutaj, żebyśmy mieli do czynienia z jakąś sytuacją, która mogłaby nam sprawić, że ta pszenica będzie nam jednak szła bardzo mocno w górę, choć najważniejsze jest to, że jutro poznamy raporty Crop Production oraz World Markets and Trade od Departamentu Rolnictwa, tak więc po 18 na pszenicy i innych zbożach będzie się działo i to nam tak naprawdę zadeterminuje ten ruch, czy te wszystkie informacje znajdą swoje potwierdzenie w raporcie, no, najważniejszym raporcie Departamentu Rolnictwa w tym miesiącu, więc myślę, że na to powinniśmy jak najbardziej zwrócić uwagę, jeżeli chodzi o pszenicę. Tak więc ja tutaj nie będę przedłużał, bo prognozowanie dzisiaj, dzień przed raportem jest, czy też kiedy oglądałem to pozostali, w dniu raportu, no jest tutaj, bym powiedział, odrobinę bez sensu, bo to od danych w raporcie będzie zależała sytuacja na rynku pszenicy. Jeżeli się potwierdzą te wszystkie informacje, no to wiadomo, że będzie raczej perspektywa prospadkowa. Rynek, przepraszam, włączyłem kawę, a chciałem zacząć jednak od kakao, ponieważ kakao nam dzisiaj zaliczyło solidne wyjście dołem. Mocno szokujące, choć z drugiej strony pewne informacje. Mamy tutaj ograniczenie popytu ze względu na ten wzrost cen powyżej 10 tysięcy, więc atak na 10 tysięcy i jego przebicie. No, powiem szczerze, sugeruję, że możemy nie mieć tego odbicia jednak w górę. Ja spodziewałem się tutaj jednak ruchu w stronę 13 tysięcy. Niektórzy analitycy szacują, że odbicie produkcji w Ganie, a także na Wybrzeżu Kości Słoniowej w przyszłym roku może spowodować, że ceny spadną kakao do końca tego roku o 30%, więc tutaj ma być to wycena 7300 dolarów za tonę. No, brzmi nieźle jako perspektywa. Nie wiem, czy byłoby możliwe, żeby to spróbować jakoś rozegrać sensownie bez dużego lewaru na kontraktach, więc tutaj mogłoby być to dość utrudnione. Natomiast ja myślę, że powinniśmy tutaj starać się popatrzeć praktycznie, ponieważ w ubiegłym roku też już mieliśmy oczywiście spadki pod dobrymi prognozami. Te dobre prognozy no, sugerują tutaj całkiem niezłe kwestie. Zbiory w Ganie mają podskoczyć do 620 tysięcy ton z 450 tysięcy ton w poprzednim sezonie.
Produkcja na Wybrzeżu Kości Słoniowej 1,8 miliona ton z szacowanych 1,75, więc tutaj te szacunki są lepsze niż oczywiście wcześniejsze. Obecne poziomy cen będą miały poważny wpływ na wzrost popytu i jeśli tylko unikniemy problemów pogodowych w tym roku, powinniśmy zobaczyć potencjał na przyzwoitą nadwyżkę w sezonie 25-26. TRS by Expana, szef badań, to właśnie stwierdził. Zapasy kakao w magazynach ICE wzrosły drugi tydzień, są o 66% niższe niż poprzednio. Więc tutaj ja bym nie spodziewał się czegoś szokującego. Wygląda na to, że rynek chce wyceniać te pozytywne prognozy po raz kolejny, mimo że się sparzył w ubiegłym roku, bo przecież takie dobre prognozy też mieliśmy w ubiegłym roku, fakt, że troszkę później. Natomiast no, widzimy, że no, sytuacja tutaj była dość jasna. Po potężnych wzrostach w kwietniu, tak, w maju, no to prognozy dobre mieliśmy właśnie w czerwcu i one się <laughs> skończyły gdzieś tutaj około jesieni, tak w październiku, listopadzie i mieliśmy potężny atak i nowe historyczne szczyty. Zresztą, jeżeli chcecie wiedzieć, to tak wstępnie plan jest, że podczas InvestCuffs na koniec marca, 28, 29 marca, jeśli dobrze pamiętam daty, będę omawiać między innymi właśnie rynek softowy podczas swojej prelekcji. Jeżeli jeszcze nie macie biletu, w opisie odcinka znajdziecie też kod rabatowy dla możliwości zakupu biletów na to wydarzenie, na które zdecydowanie warto się udać, chociażby po to, żeby posłuchać bardzo dużej liczby analityków, prelegentów, inwestorów, przedstawicieli firm, którzy będą podczas tej 11 już edycji konferencji obecni. Tak więc no tu ceny wygląda na to, że te prognozy są pozytywne i rynek odbiera je pozytywnie, tak więc w tej chwili no pierwszy zakres, do którego powinniśmy zmierzać, to będzie zakres między tutaj dołkiem z grudnia a poziomem 9000 dolarów, tak więc to wygląda mniej więcej w ten sposób, tak, 9300 a 9000 to będzie tutaj rejon, który powinien być jakąś formą wsparcia. Jeżeli dojdzie do takiego zatrzymania, byłoby dość ciekawe właśnie odbicie i sugerowałoby, że rynek przestaje się tym przejmować. Natomiast no w tej chwili wygląda na to, że jeszcze te 10% ma szansę zjechać, choć na dzień dzisiejszy oczywiście jesteśmy blisko zniesienia FIBO. Ono jest dobrym punktem do wyjścia po tych z krótkich pozycji zawartych powyżej 11 tysięcy, jak najbardziej. Natomiast uważam, że jest pewien potencjał na fałeczkę tutaj i ona może właśnie wyrysować się mniej więcej w ten sposób. Tutaj nawet myślę, że spokojnie do 10 400, 10 500 mogłoby być odbicie i dopiero wtedy byłyby podejmowane decyzje, w zależności, myślę, od tego, jak rynek zachowałby się w okolicach 10 tysięcy. No w tej chwili kręcimy się w okolicy, ale tak to mniej więcej będę widział.
Kawa. Tu kawa również nowe historyczne szczyty i tu jest po prostu wow, znowu musimy zaktualizować FIBO, choć przypominam, ono jest jeszcze za wcześnie, tak? 403 centy na kolejnym kontrakcie. Tutaj mamy oczywiście spekulantów, którzy zwiększają swoje długie pozycje na kontraktach terminowych. Czy tutaj dojdzie do zmniejszenia popytu? Ciężko stwierdzić jeszcze. Natomiast rośnie różnica cenowa między arabiką a robustą i tu może dojść do pewnego zatrzymania, bo cena robusty może potrzebować nadgonić nieco arabikę, więc może wzrosnąć w najbliższych dniach popyt na kontrakty na robustę, zatrzymując, ograniczając wzrosty cen arabiki. Jednak fakt, że po zatrzymaniu cen tego kolejnego kontraktu poniżej 400 centów w czwartek i w piątek, dzisiaj przeskoczyliśmy te 400 centów, no pokazuje, że ten rynek raczej idzie w stronę wzrostu, więc tu raczej jeszcze z perspektywa prowzrostowa wygląda na to, że 400 centów okazało się bardzo niewielką granicą, ale zwróćcie uwagę, kiedy o tym mówiłem i jak w tym czasie skoczyliśmy prawie 20%, tak? Z 340, 345, tak, no to jest 70 punktów wyżej, tak, więc jeszcze 5-6 centów i będziemy mieli 20% skoku ceny, odkąd ja to prognozowałem, tak, więc zdarza mi się mieć rację. Zresztą ostatnio możecie zauważyć, że materiał poświęcony wzrostowi LPG, który miałem, jeśli dobrze pamiętam, chyba w czerwcu czy w lipcu, nie dość, że uprzedził media głównego, no i to oczywiście okazało się prawdą, że na stacjach LPG nam skoczyło o 20% w ciągu tak naprawdę jednego miesiąca, więc może nie jakoś drastycznie skokowo, ale jednak ta podwyżka się pojawiła. Rynek złota, <clears throat> no tu też notujemy nowe historyczne szczyty, tak więc 2900, słuchajcie, 2900 jest przebite w dniu dzisiejszym na spocie. To oczywiście wynika z zapowiedzi nowych amerykańskich ceł na metale przemysłowe, głównie stal i aluminium. Więc tu jest ta sytuacja. W tym tygodniu też mamy dane z CPI i PPI, więc one też nam będą skreować ruch na dolarze, a to oznacza odwrotną korelację do złota. Tak więc no tu naprawdę nadal się dzieje i myślę, że tu Donald Trump będzie nam zapewniał paliwo i możliwe, że te 3000 zobaczymy szybciej niż sądzimy, czyli znów te 10% to jest 290, czyli nie, około 3,5% jeszcze ten wzrost cen ma szansę osiągnąć. Tak więc no tu jak najbardziej myślę, że może być ten potencjał wzrostowy jeszcze osiągnięty i te 3000 teraz mogą jednak dojść nam dość szybko jeszcze w tym miesiącu, co pewnie byłoby zaskakujące dla wielu uczestników rynku, natomiast ja tylko przypomnę, im bliżej będziemy 3000, tym bardziej będzie rosło ryzyko, że ktoś nam zacznie zamykać duży, zacznie zamykać pozycję, zanim sięgniemy 3000. W efekcie może dojść do sytuacji, w której cena nie sięgnie 3000, zatrzyma się na przykład 5 czy 6 czy 10 dolarów niżej. Tak więc no, tyle w temacie złota. Perspektywa dalej pozytywna, pomimo tego, że mamy ciąg rosnący. Tak naprawdę zwróćcie uwagę, że nie ma tutaj większej korekty od 7 lipca, czyli już mamy miesiąc wzrostów bez, tak naprawdę <laughs> łagodnie mówiąc, umiaru. Sytuacja na gazie ziemnym rysuje się tak, że Venture Global dostało dokument ułatwiający jej kontynuację prac nad terminalem eksportowym CP2, który ma powstać w Luizjanie. W tej chwili sumarycznie Venture Global posiada na różnych etapach rozwoju 100 milionów ton rocznie zdolności eksportowej LNG, w tym oczywiście 10 milionów Calcasieu, Plaquemines eksploatacja i rozbudowa, czyli 20 milionów ton. Delta jest w trakcie rozwoju, CP2 rozwoju i CP3 rozwoju, czyli tutaj na etapie dokumentacyjnym, więc tu zobaczymy. Z kolei Total Energy stwierdziło, że nie ufa Venture Global i nie zostanie ich długoterminowym klientem ze względu na spory, jakie toczą się wokół spółki, której IPO nie było zbyt udane. Zapasy gazu w Unii Europejskiej 49% na dzień 8 lutego, w magazynach podziemnych 47%, natomiast w Polsce 62,7% w magazynach podziemnych, to jest 25% spadek tydzień do tygodnia, z kolei w terminalach importowych jest to zaledwie 10% i ponad 42% spadek. Tak więc te niskie temperatury przyczyniły się do spadku zapasów gazu, ale oczywiście ten gaz nadal do Polski płynie. Tutaj nie ma jeszcze żadnego zagrożenia, jeżeli chodzi o kwestię dostępności gazu w Polsce. W Azji zaczynają wracać Chińczycy, 14,9 dolara za MMBTU. To jest prawie 8% więcej niż w ubiegłym tygodniu. Tutaj chłodniejsza pogoda i zakłócenia w dostawach 16,3 miliona ton rocznie z szelfa północno-zachodniego w Australii i z 2,5 miliona ton LNG z Indonezji. Rośnie tutaj również popyt w Europie. W Stanach Zjednoczonych z kolei ten tydzień 133,4 miliarda stóp sześciennych popytu. W przyszłym tygodniu ma wynieść 133,9. Do 22 lutego temperatura ma pozostać poniżej średniej, więc jest to czynnik pozytywny, ale jak widzimy, cena się nam zatrzymuje jeszcze poniżej 3,50. Myślę, że przebicie przez 3,50 nie powinno być jakieś długotrwałe. 106,1 miliarda to jest wydobycie w lutym, zaś przepływ do terminali eksportowych jest na rekordowym poziomie póki co w lutym 15,1 miliarda stóp sześciennych dziennie. Zapasy na koniec w ostatnim tygodniu stycznia spadły o 174 miliardy stóp sześciennych.
Co daje nam wynik 4% poniżej pięcioletniej średniej. To jest też czynnik prowzrostowy, natomiast myślę, że te wzrosty będą ograniczone. Jeżeli po 22 lutym wracamy do normy bądź do temperatur wyższych od średniej, to powinniśmy mieć tutaj czynnik spychający nam te ceny zdecydowanie poniżej 3,50. Tak więc w tej chwili może być jeszcze jakiś drobny ruch na zasadzie bieżącej pogody, ale myślę, że tutaj jak dojdziemy do 3,60, to będzie raczej w stronę, raczej to będzie wartość gdzieś tak bardziej maksymalna i potem powinniśmy już zacząć wchodzić w trendy spadkowe. Z kolei na rynku ropy naftowej widzimy pewne odbicie. Słuchajcie, co ciekawe, odbicie jest na zniesieniu Fibonacciego. Zobaczcie, jak idealnie tutaj mamy szczyt wzrostów ze stycznia na poziomie 82,63. Dołek jest na zniesieniu Fibo 74,18, 8 dolarów, 10%, ale widzicie tutaj idealnie do Fibo. 4 lutego zatrzymanie, 6, 7 dzisiaj ruch prowzrostowy. No tu ciekawie się nam otwiera. Zapasy w magazynach szanghajskich spadły nam o prawie 8%. Odwiertów USA mamy plus 1,480, więc to nie ma wielkiego wpływu. Natomiast no, rynek musi zrobić jakąś korektę po tym ruchu spadkowym, bo zobaczcie, że nawet gdy mieliśmy zielone świeczki, open był zawsze poniżej zamknięcia poprzedniej świeczki, close był poniżej otwarcia poprzedniej świeczki, więc tu brakowało nam cały czas korekty na tym rynku. No tu oczywiście 7 luty już mieliśmy to zatrzymanie, ale open był na tym samym poziomie, za to close był poniżej open poprzedniego dnia. No i dziś jest pierwsza korekta od 15 stycznia, czyli po 3 tygodniach dochodzi nam do rzeczywistej korekty. Ona ma prawo sięgnąć jeszcze nawet 2 dolary wyżej, aczkolwiek myślę, że skończy się odrobinę wcześniej. Raczej nie powinniśmy przejść przez 77,5 i to powinno być tym zakresem docelowym. Ja dziękuję i potem powinniśmy oczywiście wrócić w dół i myślę, że powinniśmy wrócić do ruchu w takim przedziale, jak tu mieliśmy 71 do 76. I to powinien być przedział, jaki powinniśmy mieć w większości w perspektywie najbliższych 4-5 tygodni. Ja dziękuję za uwagę, dziękuję wspierającym za umożliwienie powstania dzisiejszego odcinka. Zachęcam do dołączenia do grona wspierających ten kanał. Z kolei pragnę przypomnieć, że dla wszystkich jest pole komentarzy, gdzie możecie zapytać o coś, czy zasugerować, jaki surowiec byście chcieli usłyszeć mój punkt widzenia, jeżeli chodzi o czwartkowy program. Możecie oczywiście dać łapkę w górę, czy udostępnić materiał dalej wszystkim swoim znajomym przez social media. To byłoby też fantastyczne. Oczywiście, jeśli nie subskrybujecie kanału, też do tego zachęcam i z góry serdecznie dziękuję za wszystkie formy wsparcia, zarówno mnie, jak i tutaj w zbiórce po pożarze, którą macie podlinkowaną w opisie odcinka. Dzięki wielkie, powodzenia na rynkach, do zobaczenia w kolejnych materiałach.